Dwa razy o włos od tragedii. Czasami w życiu zdarzają się momenty, które mogą zmienić wszystko. Chwile, w których jedno nieprzemyślane słowo, drobny gest czy decyzja mogą wywrócić naszą rzeczywistość do góry nogami. Życie bywa nieprzewidywalne, a sekunda nieuwagi może prowadzić do tragedii, której nie da się cofnąć. Chciałabym opowiedzieć Wam dwie historie. Jedna z nich zdarzyła się bardzo bliskiej mi osobie, a drugą natomiast znalazłam na Reddicie. Obie zaczynają się jak każda inna wakacyjna opowieść. O beztrosce, młodzieńczej radości, dni pełne zabawy, słońca, spotkań z przyjaciółmi, które jednak mogły zakończyć się zupełnie w inny sposób. Tragicznie. Miałam 19 lat, gdy razem z koleżanką, jej siostrą i chłopakiem siostry wyjechaliśmy do Holandii. Były wakacje, a my chciałyśmy zarobić na studia. W tamtych czasach praca za granicą oznaczała pieniądze, które w Polsce miały ogromną wartość. Przy okazji planowałyśmy trochę pozwiedzać i nacieszyć się nowym miejscem. Za dnia chodziłyśmy po sklepach, pytając o pracę. Wieczorami relaksowałyśmy się, czasem spacerując, czasem siadając przy drinku. Dla mnie wszystko było nowe. Inne jedzenie, inny język, inna kultura. No i to była moja pierwsza podróż za granicę. Świat wtedy wydawał się dużo większy i bardzo ekscytujący. Pewnego wieczoru postanowiłyśmy z koleżanką wybrać się do klubu. Jej siostra i chłopak poszli na spacer, a my ruszyłyśmy na parkiet. Klub był niewielki, ale pełen ludzi. Głośna muzyka, światła odbijające się od szklanek, zapach perfum i alkoholu. Tańczyłyśmy, śmiałyśmy się, a ja czułam się beztrosko. Niedaleko nas bawiła się grupa Turków. Od razu było widać, że są nami zainteresowani. Oczywiście było to poniekąd miłe, ale nie zwracałyśmy na nich większej uwagi. W pewnym momencie podeszło do nas trzech Polaków. Dwóch było w naszym wieku, trzeci starszy, około 40. Zaprosili nas do stolika. To było miłe uczucie. Sami swoi, mówią w naszym języku, nie czujemy się jak obce. Najstarszy z nich od razu przejął inicjatywę. Był pewny siebie i mówił spokojnie. Nachylił się lekko i powiedział: Uważajcie na tych Turków. Niektórzy z nich nie szukają tylko zabawy. Wykorzystują takie okazje, żeby znaleźć dziewczyny, które potem lądują w miejscach, skąd nie ma powrotu. Zrozumiałyśmy aluzję.
Spojrzałam na niego uważnie. Był z Polski. Na jego palcu błyszczała obrączka. Wydawał się poważnym, odpowiedzialnym człowiekiem. Co tutaj robicie? Zapytał. Gdy powiedziałyśmy, że szukamy pracy, uśmiechnął się lekko. Bez problemu znajdę ci pracę, zwrócił się do mnie. Możesz nawet u mnie zamieszkać. Grzecznie odmówiłam. Jeszcze chwilę rozmawialiśmy, ale potem wróciłam na parkiet. Po jakimś czasie zauważyłam, że moja koleżanka tańczy z jednym z Polaków. Śmiała się i wyglądała na bardzo zadowoloną. A potem nagle zniknęła mi z oczu. Rozejrzałam się, próbując ją znaleźć. Wtedy podszedł do mnie 40-latek. Wiem, gdzie jest twoja koleżanka, powiedział. Chodź ze mną. Zawahałam się. Ale z drugiej strony dopiero co rozmawialiśmy. Znaliśmy się już trochę. Poza tym był starszy, wzbudzał respekt, ale też pewien rodzaj zaufania. Wyszliśmy z klubu, a za nami podążył ten drugi, młodszy Polak. Po drugiej stronie ulicy znajdował się budynek, coś w stylu robotniczych mieszkań, do których prowadziły wąskie schody. Na górze były dwa pokoje, a 40-latek wskazał na jedno z nich. Ona tam jest, powiedział, zachęcając, żebym szła pierwsza. Nie czułam się komfortowo, ale zaczęłam powolnie podążać w górę schodów, ignorując moją intuicję. Gdy dotarliśmy na górę, otworzył drzwi jednego z pokoi. Spojrzałam do środka i nikogo tam nie było. Gdzie ona jest? Zapytałam, już nieco zestresowana. Tutaj, wskazał ręką na wnętrze pokoju. W tym momencie czułam, że coś jest nie tak i zrobiłam krok w tył. Wrócę na dyskotekę, powiedziałam, zaczynając się cofać, ale w tym momencie poczułam jego ręce na moich ramionach. Szarpnął mnie, próbując wepchnąć do środka. Rzuciłam się do ucieczki i zbiegłam po schodach prosto w stronę młodszego Polaka. Spojrzałam na niego błagalnie, krzycząc: pomóż mi. Czułam, że serce wali mi jak szalone. 40-latek podszedł bliżej. Chodź, możemy ją wziąć obaj, rzucił do młodszego. Wtedy tamten spojrzał na niego nieco inaczej, mówiąc, że przesadza. Daj spokój, 40-latek próbował go przekonać. Młodszy jednak odsunął mnie za siebie. Powiedziałem, przestań. Tamten wciąż się wahał, a potem nagle chwycił mnie za rękę. Nie zdążył mnie pociągnąć, bo młodszy go odepchnął. Ty się chyba zapomniałeś, warknął, stojąc między nami. 40-latek spojrzał na niego wściekle, ale po chwili spuścił wzrok. Jakby właśnie dotarło do niego, co robi. Młodszy Polak wrócił ze mną do klubu. Koleżanka wciąż tańczyła, niczego nieświadoma i była tam, nie w żadnym pokoju, tylko na parkiecie.
Idziemy, powiedziałam. Nie zadawała pytań, a ja złapałam ją za rękę, zamówiłam taksówkę i jak najszybciej stamtąd uciekłyśmy. Tego dnia mogło wydarzyć się coś naprawdę złego. Byłam w obcym kraju, w nieznanym miejscu i gdyby nie ten młodszy Polak, gdyby on był inny, to nie wiem, czy bym dzisiaj mogła opowiadać tę historię. Kilka dni później byłam w kawiarni. Pijąc kawę zobaczyłam 40-latka. Tego 40-latka. Zamarłam. A on zaczął zbliżać się do mnie. Przepraszam, powiedział cicho. Nie wiem, co we mnie wstąpiło. Szczerze, nie wiedziałam, co powiedzieć. Jak na to zareagować. Patrzyłam na niego tępo, nie wiedząc, co odpowiedzieć. Skinęłam tylko głową i wróciłam do picia kawy. Patrząc na niego, dałam do zrozumienia, że nie chcę dalej kontynuować rozmowy. Bo czy takie rzeczy można wybaczyć? Wybaczyć? Może i tak, ale zapomnieć? Na pewno nie. Historia druga, 2003 rok, Polska, miejscowość XYZ. Były wakacje. Czas pełen beztroski, kiedy wszystko wydaje się być możliwe. Miałam 17 lat, a dni wypełniały się spotkaniami ze znajomymi, długimi wieczorami przy muzyce i śmiechu. Czas wolności. Koleżanka zaprosiła mnie do siebie. Spędziłyśmy cały dzień razem, rozmawiając, śmiejąc się i ciesząc się wakacyjną swobodą. Ale wszystko co dobre szybko się kończy. Około godziny 23 postanowiłam, że zbiorę się już powoli do domu. To miała być taka sama wieczorna droga jak każda inna. Przecież wracałam nią już milion razy. Ale w tamtych czasach na tej drodze nie było jeszcze ani chodników, ani oświetlenia. Dla mnie był to po prostu kawałek trasy, którą codziennie pokonywałam. Byłam ubrana w dżinsy i bluzę, nic, co mogłoby wyróżniać mnie z tłumu. W pewnym momencie mijał mnie biały samochód, w którym siedziało kilku mocno pijanych chłopaków. Widziałam, że rejestracja była z innego województwa. Zaczęli zwalniać i zaczepiać mnie głupimi tekstami. Może cię gdzieś podwieźć? Gdzie idziesz o tej porze? Podobasz się koledze. Udawałam, że ich nie słyszę. Szłam dalej, nie reagując na te zaczepki.
Po pewnej chwili w moją stronę poleciały puste puszki po piwie, a potem jedna prawie pełna butelka. Mimo to samochód odjechał, a ja, przerażona, postanowiłam wrócić do domu szybkim krokiem. Kiedy byłam już na wysokości skrętu do mojej wsi, nagle zapaliły się światła. Pierwsza myśl, jaka mi wtedy przyszła do głowy, to pewnie patrol, ale nie, to byli oni, ci pijani chłopacy. Zaczęli przyspieszać, jechać za mną. Ostatnim przebłyskiem świadomości skoczyłam przez rów i pobiegłam w las. Nie chciałam zostać ani potrącona, ani wciągnięta do ich auta. Niestety nie dali za wygraną. Zatrzymali się i skręcili w leśną drogę, gdzie byłam. Droga ta przecinała las, a ja znałam to miejsce jak własną kieszeń. Wysiedli dwaj z nich, reszta zawróciła i pojechała na drugi koniec lasu, gdzie wsiadło dwóch kolejnych. Jeden pozostał w samochodzie, aby prawdopodobnie odciąć mi drogę ucieczki. Mimo że byłam zdana na siebie, wiedziałam, gdzie się schować, a co najważniejsze, znałam miejscowe psy. Usiłowałam dostać się do domu, ale dosłownie słyszałam ich kroki z jednej i z drugiej strony. W końcu ukryłam się w rowie, przykrywając gałęziami. I wtedy stał się cud. Po lesie zaczęły biegać miejscowe psy. Jeden z nich, pies mojej ciotki Wilczur, przyszedł do mnie, usiadł obok, a ja poczułam, że się do niego przytulam. Byłam tak przerażona, że słyszałam moje serce w głowie. Pamiętam, jak jeden z tych mężczyzn był dosłownie pół metra od mojej kryjówki. Widziałam jego spodnie i buty, ale gdyby nie ten pies, pewnie by mnie złapał. Mężczyzna krzyczał, czy mnie znaleźli, a ci, którzy byli z tyłu, odpowiedzieli, że nie. Tym razem jej się udało. Młoda zwiała. Nagle psy zaczęły głośno ujadać, a mój obrońca, pies ciotki, rzucił się na jednego z tych mężczyzn. Wszyscy zaczęli w panice uciekać przed psami i odjechali. Czułam, jak z każdym ich krokiem moje ciało zyskuje nową siłę. Adrenalina wypychała strach na drugi plan. Po wszystkim byłam tak roztrzęsiona, że nie potrafiłam myśleć logicznie. Choć w pobliżu były domy, które dobrze znałam, nie przyszło mi do głowy, żeby pobiec po pomoc. Nie wiem, ile czasu spędziłam tam w lesie. Mimo że dom ciotki był dużo bliżej, nie poszłam tam. Postanowiłam wrócić od razu do siebie. Mijając kilkanaście domów, czułam, jak nogi się pode mną uginają, ale nie zatrzymywałam się. Będąc już bezpieczna, od razu poinformowałam policję i choć opisałam im całą sytuację, jedyne co usłyszałam to reprymenda. Trzeba było się bardziej skupić na szczegółach. A jak miałam zapamiętać szczegóły, skoro byłam bardziej zajęta ratowaniem życia niż notowaniem, kto co miał na sobie? W każdym razie wszystko mogło było potoczyć się zupełnie inaczej. Dziękuję losowi, że tamtej nocy udało mi się uciec.